Dzień dobry, dobry dzień, moi drodzy. O, idzie, ojko, samochód. Jedziemy na alpaki, idziemy wyprowadzać na spacer alpaki. Więc postanowiłam wziąć kamerkę, żeby nagrać dzisiaj vloga. Więc zaczynamy, moi drodzy, zaczynamy. Myślałam, że tylko ja taki mam. <laughs> A nie. Kurczę, jestem głodna. Może jakieś żabki. Dzisiaj prowadziłam tak dużo zajęć grupowych, że wykorzystałam całą swoją energię. No i dobra, teraz wam pokazuję, z kim idziemy. To jest Nastia, która jest nadal pijana po imprezie wczorajszej. To jest Sasza. Sasza, jesteś trzeźwy, dobrze, jak łza.
Jestem trzeźwy. Jak szkło.
To jest Marek. Marek, say dzień dobry to my viewers.
Dzień dobry, drodzy. Drodzy.
<laughs> Irka, dzień dobry.
Dzień dobry.
Mało energicznie, ale dobra. Ile nam tam jechać? Jak długo nam jechać? Godzina 20. A czemu tak długo jechaliście? Tomuż to. W ogóle to, moi drodzy, chciałabym wam podziękować za te wszystkie komentarze pod ostatnim filmikiem, bo prosiłam, żebyście zostawiali mi serduszek i dostałam tak dużo serduszek, w ogóle była duża, duża statystyka komentarzy, duża ilość komentarzy na ilość wyświetleń. Więc dziękuję wam bardzo. Pod tym filmikiem możecie zrobić to samo. Polecam, polecam. Alpaki to jest to samo co lamy, czy nie? Nie.
2, 4, 6. 2 brakują, powinno być 8.
A mogą też plunąć, nie? Czy nie?
Plują podczas walki samce, dziewczyny, jak chcemy zabrać im dzieci, a tutaj najwyżej możecie dostać dmuchnięciem powietrza albo marchewki podczas karmienia, bo każdy tą marchewkę by chciał zjeść.
Aha. Ma takie miękkie te włosy. O, jakie miękkie. Sierść.
Już, ja wam je tu odgonię, wejdźcie sobie dalej. Chodź, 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 chodź.
Atakują!
Tak? Zrobią.
Jaką ty masz fryzurę piękną!
To jest Armani, ten z tą piękną fryzurką.
Nie chcesz? On nie chce. Idź ко mnie, idź ко mnie.
Proszę, tutaj jeszcze mamy.
Tak, najlepiej po jednej marcheweczce im tutaj wydawać. Proszę. Spacer, tą olbrzymkę. Tak, od tyłu uważamy, bo może kopnąć. Tak? Ja już mówiłam. Uważamy.
Sadi, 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 sadi.
Tak, możecie tak, jak najbardziej sobie pokarmić.
O, dzień dobry, ciebie jeszcze nie widziałam. Dzień dobry. On mnie dotknął! Już nie mam. To jest Gregor, ja mam Gregora. Oj, oj, oj. Oj, mam jak ten, jak dywan. Można zamiast psa takiego mieć, nie?
Zamiast psa.
Tak. W mieszkaniu, ja do swojej 9-metrowej.
W 9-metrowym, no.
Tak to się ucieszy, będzie miał przyjaciela.
Bami.
Chodź, Gregor, chodź.
Armani.
Armani?
Armani.
Irka, twój jak się nazywa?
Mimi.
Mimi? Mimi. A, tam. Gregor, zmieniamy kierunek. Gdzie, gdzie, gdzie? Ale miękkie to jest.
Gdzie mój Charlie?
Ile on ma?
Tu wszystkie mają koło roku.
Koło roku.
Tak.
A to są jakby, nie wiem, małe? Czy
To jest takie przedszkole, bo samice osiągają dojrzałość w wieku 2 lat, a samce w wieku 3 lat.
przedszkole?
Więc tu mamy takie przedszkolaki, bo one mają około roku.
Irka, jak tam twoja alpaka?
400 takich sprężystych kulek to trwa.
Bardzo grzeczna. Grzeczna? Fu, ale jest gorąco. Fu, fu, fu.
Kawałeczek tutaj nad jeziorko.
Idziemy nad jeziorko, może tam będzie chłodniej. Chodź, Gregor, chodź, chodź, Gregor. No chodź. Gregor, chodź. Taki niegrzeczny jest troszeczkę.
Chodź, Mimi.
Gregor.
Mimi. Mimi.
Gregor, chodź tu.
Ups.
Chodź, chodź.
Co to jest Bambi? Maja, strzyżemy alpakę.
Sasza, jak twoja alpaka grzeczna?
Tak, jest fajne. Podobno na mnie.
<laughs> Nastia, twoja jak alpaka grzeczna?
Tak, bardzo. To jest Bambi.
Bambi.
Mój jest Charlie.
Bambi.
Mój Ja znów zapomniałam.
Grzegorz.
Grego. Grego?
Gregor.
Grego. Gregor. Czyli tak oni mają taką samą sierść tu, wszędzie, jak na głowie, tak?
Tak.
Czy nie, tak? Ja już jakoś do Gregora się przyzwyczaiłam.
Zmieniać.
<laughs>
Zabierasz go?
Już czuję go vibe. <laughs> No nie pieknij, nie pieknij, nie pieknij. No selfie z nimi ciężko porobić. Ciężko. I selfie, i foteczki.
Ciężko, ciężko, no.
W смысле z tyłu? A, że z tyłu nie można stać, tak?
Нельзя, да.
A.
Могут копнуть.
To ja.
<laughs>
Straszył się.
Mów.
Mów?
Lilka mówi.
Lilka mówi, że alpaki są zabawne i miękkie i śmieszne.
Tam z kamerą rozmawiałem.
I nie wyobrażam sobie, jak oni tu żyją, jak jest 30 stopni. Bo mi jest gorąco, z takim futrem to w ogóle nie wiem.
Jak się dużo z alpaką przebywa i dużo pracuje, to są w stanie niektóre komendy wykonywać tak jak piesek, ale trzeba naprawdę dużo pracować.
Aha.
U nas taka najbardziej oswojona to jest Blanka, taka biała alpaczka.
Mhm. Czyli...
Więc stopniowo, a jest to bardzo stadne zwierzę i bardzo wrażliwe.
Mhm.
Jeżeli my oczywiście założyć możemy kantar i smycz i przeciągnąć, bo jesteśmy silni i ono z nami pójdzie, ale zwierzę może paść ze stresu.
Mhm. Mhm.
Więc stopniowo, najpierw zakładamy kantarek, potem 2-3 kroki, coraz dalej, coraz dalej.
Czyli tak jak pies nigdy nie będzie, nie?
Nie, nie.
<laughs> Ja też tak umiem. Podobnie?
Podobnie tak. Nawet pomyliłem.
Nie. Oj! Tak od dołu podobne są do takich psów, takich...
Z tymi długimi uszami.
Tak. Jak on się nazywa, jaka to jest rasa?
Widzicie?
Beagle, no. Ale daktyl będzie miał dzisiaj zapachy. To takie zdjęcia na profilówkę, nie? A to takie młody ja z przyjaciółmi na wybiegu.
Żytnie minerały, witaminki i możemy przysunąć przez...
Irka, to nie dla ciebie. O! Szanowni alpaki, mam tutaj dla was jedzonko. A, ale miło.
I jak ty jesz.
Jak odkurzacz. Wciąga. Dojadaj. Tu masz siłę, została ci siła. Dojadaj. Zaraz Lilka będzie doić krowę, ale sztuczną. I to jest prawie takie same jak prawdziwa krowa, tak?
Ta krowa stoi już tu 3 lata.
Nie.
Jak przyjeżdżają przedszkola, to jak przyjadą na 3 godziny, to 3 godziny ciągną za te cyce, więc one już tak nie działają naprawdę, jak działały na początku, nie?
Aha. Ale ciężki to jest.
Ciężko, ciężko.
Nie za każdym razem to tak działa, nie? To tak... Koniki, teraz koniki. Ja się boję generalnie koni. Ja się boję, ty też się boisz? Ja też się boję. A czemu on jest taki gruby? Ja się boję, oni są jakieś takie nieprzewidywalne. I co? My będziemy mogli się przyjechać chyba. Nie wiem. Boję się.
Did you ever ride? How it's ride a cow? No, no. Me too. Me too. Last year I ride a camel. I think it's similar, no? A im to nie boli? Ja mam wrażenie, że im to boli. Zawsze mi tak szkoda tych zwierzątek, nie wiem.
Lila, powiedz coś.
Tak.
Lilka. Coś powiedz.
Trzymamy.
Ej, to nie Lilka, to Lilka.
A, to nie Lilka, sorry.
<laughs>
Pomyliłem się.
I możemy sobie już.
Da, ja na konie.
Da, ja.
Tu, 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 tu. Ale teraz Lilkę nagrywamy. Wiesz, co będzie, jak ona to zobaczy, no.
Nie! To zobaczy?
To idę do Lilki.
Привет.
Macie ochotę.
A która piluje?
Jest brązowa i jest w środku.
Okej. Do środka nie wchodzimy. Idziemy karmić. O, dzień dobry, dzień dobry. Widzisz jedzenie, idziesz po niego? Nie? Op, op. Albo dawaj selfie. Mogę sobie tutaj kamerkę ustawić, tak? Bez problemu.
Myślę, że tak. Nam nie przeszkadza.
Dzięki. Mamy fotki. No, no wszystko zabrała, wszystko. Już nie mam nic. Nie mam nic. Nie mam nic, nic nie mam. Czemu ona tak na mnie idzie? Ja tak się boję.
Gabrycha, nie zaczepiaj.
<laughs>
Nie mamy już.
Bierze.
A można go pogłaskać? On tam.
Można go pogłaskać. Cześć, Bysiu. Cześć, cześć.
Szczerze, już jestem troszeczkę zmęczona i chcę jeść. Jak zawsze narzekam, ale takie życie, no chcę jeść, no co zrobić. A teraz koniki, tam wiecie, różne kozy, nie kozy, barany. Osioł teraz jest osioł. No, jesteś ładny. Oj. <laughs> Chyba się opalę po koszulkę. Jak ja to lubię. Super. Po koszulkę opalenizna najlepsza. Ale nic, niedługo do Włoch. To wyrównam. To jest osioł? To jest osioł?
To jest osioł, najprawdziwszy osioł.
Takich jest na świecie gdzieś ponad 400.
A, idzie.
Patrzeć, to na przykład.
Ej, jak tam życie?
O, zobaczcie, to jest Paco, ten ostatni, taki włochaty.
Opowiedz mi. Nie chcę. Dzień dobry. Co tam u ciebie? Mogę cię pogłaskać? Czy nie? Nie, ja nic nie mam, ale pogłaskać cię chcę. Mogę? Nie, nie, nie chcesz?
Nie, nie chcesz. Dzień dobry. Mogę wywiad? Jak panu się mieszka w Polsce? Proszę mi opowiedzieć. Podoba się w Polsce?
Nie za bardzo.
Okej, dobra, idziemy dalej. Jak panu się podoba w Polsce? Sasza, tak pięknie wyglądasz na tle kwiatków, po prostu przepięknie.
Da.
Na profilówkę, na profilówkę. O tak, o, pięknie.
Super.
Pięknie.
Cieszę się.
O matko. Tak, a ja już mówiłam, że jestem głodna. No dobra. Ja nie pokażę, co ja jem. Pokażę tylko, co piję. O, jakie to jest wygodne. W drugą stronę, w drugą stronę, tu. No co, moi drodzy, jakoś trzeba zakończyć tego vloga chyba, co? Może ktoś tutaj był z moich widzów i też mi napisze komentarz, jakie macie wrażenia, jakie mieliście wrażenia po zwiedzaniu, wyprowadzaniu alpak. Aleks mnie tutaj nagrywa. Jak tam twój YouTube?
Mój fajnie.
Fajnie rozwija się.
Jest
Ile masz już subskrypcji?
prawie 25 tysięcy.
25 tysięcy. Yo, yo. Ile ci dziennie przybywa?
300 gdzieś tak mniej więcej.
Około 300.
No.
Nieźle.
Także jestem już prawdziwym blogerem,
YouTuberem.
youtuberem. Już pieniądze tyle mam, że kurwa nie wiem, gdzie ich w ogóle wsadzić po prostu. Takie jest życie blogera. Co zrobisz?
Bogacze, widzicie, bogacze tutaj. <laughs> W torebce wszystko trzymasz?
Bo mogę sobie pozwolić po prostu, to wiesz.
W nerce? No.
Wiesz.
No. A żona co? Jak żona reaguje na taki hajs z YouTube'a?
W ogóle po prostu straciła głowę, kupuje wszystko, co widzi po prostu.
No co?
<laughs>
Kłamie.
Jeździ codziennie po prostu, bali, chujali.
A ja siedzę i napierdzielam, nie? Robię te filmiki na YouTube.
No.
<laughs> Jeszcze chciałam jakoś podsumować, ale zapomniałam.
Stawcie lajki.
A, no właśnie, tak, <laughs> chciałam powiedzieć, że musicie mnie subskrybować, bo jeżeli nie będziecie mnie subskrybować, to będzie mi bardzo smutno. A pewnie nie chcecie, żeby mi było smutno, nie? No, na pewno nie chcecie, bo ja to czuję. Czuję ten vibe, czuję, że wam się nie chce, oj, że wy nie chcecie, żebym była smutna, więc subscribe, kciuk do góry i komentarz. <laughs> Dziękuję, moi drodzy! Kocham was wszystkich. Widzimy się niedługo. Niedługo.